<clears throat> Okej. Chcielibyśmy... Kurwa.
Jak ja się zatrzymam, to ty zaczynasz mówić. Jak ty się zatrzymasz, to ja zaczynam mówić.
Tak, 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 tak.
No. Jak ja zacząłem wtedy? Kurwa, nie umiem taki. Jak się stresuję, jak ty jesteś. <laughs> Nagraj to, ty.
Chcieliby... Chcielibyśmy?
Chcielibyśmy, Miłosz, chcielibyśmy. To dość duża kwota, ale przy różnych wpłatach przez różnych ludzi da się to osiągnąć. Co ja pierdolę.
Dobra, Rado, musimy to nagrać, bo już mi ręka sztywnieje. Siema.
Siemano mordy, z tej strony i Rado.
Tu Miłosz.
W tym roku jedziemy na Złombol dwa tysiące dwadzieścia pięć wraz z Miłoszem oraz Maćkiem, którego tutaj nie ma, Wartburgiem trzysta jedenaście do Turcji. Potrzebujemy pieniążków na domy dziecka, darczyńców, nie sponsorów, darczyńców. W tym roku przeznaczyliśmy całą tylną szybę trzy tysiące centymetrów kwadratowych.
Każdy centymetr kosztuje dziesięć złotych, a to dlatego, żeby pobić nasz rekord, czyli uzyskać sumę naszych wszystkich zbiórek.
Czyli trzydzieści tysięcy złotych, które całe płyną na konto Fundacji Złombol dla dzieciaków z domów dziecka. Pozdrawiam. I Miłosz też. Kręcimy to już od czterdziestu minut, nic z tego nie wychodzi, więc trzy, cztery informacje. Wartburg, pieniądze, szyba, Turcja. Do widzenia.